A Antoś kopie jak ten kret. Patrzcie, jaki to jest.
Siedź! Siedź!
Bo jaki kopacz.
Kopacz!
O, ręką. Ostro. Jedzie. Leworęczny, lewa ręka.
O, muszelka!
Teraz muszlę znalazł jakąś starą, obsikaną chyba.
Zaraz ci podniesie.
<laughs> Taka.
A, muszelka!
Czekaj, bo my tutaj mamy awarię. <laughs> Justyna szła jakby nogę miała.
Dobra, Antoś, chodź tutaj.
Tu jest!
Bieda wykręcona.
I co, Antoś, co jeszcze tutaj kopiemy?
Wykopiemy żelazo do małych traktorów.
Żelazo wykopiemy, słuchajcie.
Skoczyła?
Piasku
Skoczyła? Skoczyła?
Muszla tak głęboko wykopałem, nie?
No, duża dziura jest. A i to bez narzędzi, jakbyśmy mieli łopatę, to moglibyśmy taką dziurę wykopać chyba na 2 albo 3 metry. Ze schodami w ogóle, jak w Minecrafcie, co, Antoś?
No.
<laughs> Ty, Ania, jakbyśmy zrobili takie kwadraty jak w Minecrafcie i tak kopali?
Ale nie wiem, czy pias...
<laughs> Ale by było, co? Ja cię...
Maluszku, jak ci coś wpadnie, to mi powiedz, nie grzeb, dobra?
Klocki tata Lego są dobre do Minecrafta.
To jest twoja muszelka, zobacz,
No.
Bo one też są
słoneczko.
I co, Justysia?
kwadratowe.
Co wy macie? Do góry nogami to postawiliście?
Tak, bo Justynka tutaj... To jest.
Ty, Justyna, zobacz, jaki tu byłby stoliczek na zrobienie babek.
Proszę.
Jakbyśmy mieli wiaderko, nie? I byśmy babki tutaj mogli robić, co nie? Ty, Ania, jaki dobry pomysł, co?
No, dobrze, że to jest, to Justynie można było.
No. O, morsy już wychodzą z wody.
Dobra.
I już Antoś wychodzą z wody. Oni tylko na chwilę wchodzą do tej zimnej wody.
Tak długo mi się wydaje, że...
Nie wiem, na ile to, na 3 minuty?
Ale to kiedyś robili takie przerwy.
Nie. Chyba na dłużej, na 6 minut byli chyba. Bo to zależy chyba jaka jest temperatura, wiesz? I co, Antoś, jak tam?
Czekaj, przerwa techniczna.
Technical problems.
Mama, a mogę chusteczkę?
O, chusteczkę.
Do nosa.
Huściałkę.
Tata tak naprawdę, jakby naprawdę tak było, to ten rów by był taki wielki, wyobraź sobie.
No.
Dawaj.
No dobra, mama, podjeżdżaj Volvo.
No czekaj, czekaj, ty.
Dobra, podjeżdżaj, Antoś.
No, tarłaj, tata.
Może Ursusa weź. Stamtąd, bo go zakopiesz, Anti.
Słyszycie tą muzykę? Justyna usłyszała.
O! Justyna, muza jest.
<laughs> Justyna lubi muzykę.
Nóżka chodzi. Ona lubi tańczyć.
O, już nóżka chodzi. O.
Ursus jedzie.
No, zobaczymy, czy przyjedzie.
No, Ursusik.
O, aniołek.
O, Justynka tutaj robi.
Tata.
Bawi się. No gdzie on tam wjechał, Antoś? Do kopalni?
Fajne ślady robisz, Justyna. No i teraz nie
Chyba...
Uwaga!
wyjedzie.
On chyba nie wyjedzie, Antoś, co?
Ja teraz muszę przyjechać klasem i go wyciągnąć. Wypchnąć go.
Tata, dobra, masz.
To weź, Ania, ty, a ja wyjadę klasem.
Dobra.
Dobra, to ja przyjeżdżam klasem Xerionem. Dobra, z tej strony cię wyciągnąć?
Tata, zobacz, jak on bierze.
Mam nadzieję, że się nie... Ej! Dobra, wyjeżdżam. Wszystkie cztery koła. Mógłbym podwójne zastosować. Ale nie mamy, musimy dokupić.
Nie mamy.
Podwójne koła trzeba dokupić. Nawet na...
Tak nam się w ogóle tam popsuły kiedyś jakieś koła.
A na piasek to w ogóle to potrójne chyba. Co, Antoś?
O.
No.
I co?
O, wsadzę.
Ale dobra, wyjechałeś i teraz co? Coś się
No.
Kopiemy!
stało z tym Ursusem?
Ja nie wiem, co on zrobił z tym Ursuskiem naszym biednym.
Do góry nogami.
Dobrze, że ma blokadę, to przejedzie. Czemu taka dziura jest, Antoś?
No bo tu jest kopalnia, już ci mówiłem. Tata, trzeba na Volvo załadować.
Dobra, Justyna, dawaj betoniarę.
Tata, tu się robi jakaś taka fosa w ogóle.
Fosa się robi, słyszycie?
Tata, jakby tu się woda tak wlała.
Czarnego tam było?
Gdzie czarne?
To nie wiadomo, co to może być.
Tata, jakby
Może papieros?
tu wody tak wlać.
A może coś na ky?
Mama, zobacz, jak lecą dwa samoloty.
O! Trzy nawet, Antosiu.
Dobra.
Trzy tata samoloty leciały. Naraz.
Dobra, tata chyba też wysypuje. Nie?
Aha. Oje.
Co tata?
No poblokowało się to.
Tata, zaraz się dokopiemy do wnętrza ziemi.
Przez piasek? Umyjemy.
Do wnętrza ziemi?
<laughs>
What the? Dobra, wykopuję.
Mama, zobacz, jaki żart. Tata, zobacz, jaką wielką kupę zrobiłem.
A nie masz mokrych skarpetek?
Co? <laughs> O, ale wysypuję. Jest okej.
To weź tata tam, wepchaj, przepchaj u Antka i zrobić taki wyjazd jakby. Dasz rady tym?
No nie wiem właśnie.
Liberem? Przepchać?
Bym musiał wejść tutaj do środka.
Uważaj, Antek, tata ten.
Antoś, musisz poszerzyć i zrobisz wyjazd trochę. I będziecie mogli przejeżdżać przez to.
Odgarnę. Nie wzięliśmy łopaty. Justyna, tu jest coś czarnego. Masz. Co to może być? To jakieś stare drewno może, co?
Dziękuję.
Tata, mama o takie coś?
Justyna tam... No.
Chyba Volvo teraz.
Ups, chyba coś się stało.
Do końca się rozwaliło.
Tata, zobacz, wjedzie Volvo.
Antoś sprawdza, czy Volvo przejedzie. Antoś, ale nie opiera się tak mocno o te Volvo. Na tym Volvo.
O, uwaga, wyjeżdżam.
O, zobaczymy.
Przejechało!
No to teraz zobacz, czy wyjedziesz z drugiej strony.
Na wprost tam dawaj.
Uwaga. Też przechodzi.
No.
Uwaga, zasuwa się podłoga. Nie podłoga, tylko ściana.
No. Nie, to ci chodziło, żebyś chyba tutaj wyprostował, tu gdzie nogę masz, żebyś miał wyjazd.
No, że tak na wprost, nie?
Na wprost, tu gdzie nogę trzymasz. Antek dalej kmini.
O tu, tak?
No, może być.
O, patrzcie, ten Liebherr się wyłamał do końca tutaj. Trzeba będzie coś wymyśleć tutaj, może go się naprawić.
Zobaczymy, może da radę tutaj coś dokupić.
Tutaj było takie dwa plastikowe bolce, ale słabe.
Ale to chyba ciężko coś.
Tutaj by trzeba było to przewiercić, a nie? I dać tą śrubkę taką małą.
Mhm.
Nie śrubkę, no śrubkę i nakrętkę.
No zobaczymy, czy się uda, nie?
No.
Antoś poszerza jeszcze drogę.
Poszerza, patrzcie.
Nie no, chopiemy.
Ale to znowu...
Mnie ręce trochę bolą.
<laughs> Nazywa się tych ludzi kretami.
No to... <laughs>
Chodź, Ania, zobaczycie, jak 60 jedzie w wodzie.
O! Antoś, bierz Aksjona.
Nie, ale ja wezmę Tomiego, bo nie mamy aksjonu.
Xeriona, źle powiedziałam. Antoś zawsze na kolano, nie? Antoś tak mocno nie wchodź.
Tata, zobacz, jak on głęboko.
O kurcze. Ty. Co tak głęboko wjechałeś?
Ursusem przez plażę. <laughs>
Nie, Ursus fajny.
No on ma małe koło, to się tak nie zakopuje, nie?
Patrzcie, u niego... Patrzcie, pokaż Ania, u niego to nie ma co się popsuć. To jest zwykła ośka i to są niezależne koła. Tak więc super sprawa.
O, jak ładnie odskoczyłeś.
Mechanizm prosty do skręcania, naprawdę rewelka.
Ale mi się przednie koła zagłębiły. Antoś, patrz.
Antoś też jak się zaraz zagłębi, to nie wyjedzie.
Jak się wkopały, żebym ja wyjechał stąd. Bo cofam. O! Woda zalała.
Tata!
Silnik. Morska jeszcze.
Tata, a zobacz.
Antoś, pomóż tacie, musisz go teraz wyciągnąć.
Ale ja nie mogę, bo przecież ja się zatopiłem.
Chodź. Szybko, musisz mi pomóc, Antoś. Dawaj, dawaj.
No, takie koła to wiadomo, że pomoże, nie?
Ej, bo uszkodziłeś go chyba.
Oj. Nie, nie.
To weź odjedź i podjedź jeszcze raz.
Muszę stąd
Pomocy!
Musimy iść.
Uwaga, Justyna potrzebuje pomocy.
Tata, na ile?
Szybko jechać do Justyny.
Dobra. Jedziemy. Jedziemy, Justyna.
Justyna, co tam? Zgłaszaj problem.
Tata, zobacz, jak to się oblepiło.
No mi też właśnie. Cześć, Justyna, jadę do ciebie.
O.
Latający traktor!
Justyna, powiedz, co się stało?
Dawaj, kop, kop! A nie zakop.
Co się stało, Justyna? Chciałaś pomocy. Jak ci pomóc?
Kopiemy.
Justyna chyba chce, żeby ją zakopać.
Ja w środku, a wy na górze, dobrze?
Dobra, tylko w środku.
To się mega czuje.
Patrzcie, wlałem.
Tak?
Tak.
Tata, bardzo dużo już.
O ja.
Patrzcie, wlałem do betoniarki trochę wody, nie mam wiaderka.
To Justyna wsypie ten.
Ale... Co?
Trochę piachu.
Tata, dobra, to wlej tu!
Co?
Chyba musisz na... O, przecieka ci.
Co?
No. <laughs>
O, kapie. O.
Tata, dawaj, zrobili.
Ale jakby trochę piasku dosypał, zaraz sprawdzimy.
No właśnie o tym mówiłam.
Lej wody, syp piach.
No, zobaczymy.
To się zrobi cement.
Chyba piach tam trochę. O, Justyna co? O, Justyna.
Tata, robię barierkę taką przeciwko wodzie.
O. Weź, Justyna.
Już teraz nie mogę dokończyć.
<laughs> Weź, Justynka. Uwaga, kręcimy.
Jakby było więcej... O, przesuwa się.
Tak?
No. Trochę tak.
O, fajnie.
Cement się zrobił.
Jakby było może trochę więcej wody, to by było bardziej płynne.
No.
Justyna, czemu sypiesz jego?
Tylko nie mam tutaj wody jak wziąć.
Nie mamy jak tutaj złapać.
Bo nie wzięliśmy tego, ale beton wychodzi.
Ale chodźcie.
Wypas.
Ej!
Tata zaraz Justynę przymuruje.
Chodźcie.
Gdzie idziemy? Gdzie ty chcesz iść?
Tak.
Mama, zobacz, jaką zrobił.
Jezu. Trzymaj, tata, muszę znowu jej te buta.
Justyna, no nie rozwalaj tego odcinka!
A, to się nie denerwuj się.
Czekaj, bo jej but spada.
Jej się but ten popsuł.
Zsuwa jej się.
A czemu tylko ten jeden, nie?
Tata, a mogę wjechać trochę Volvo do wody i tu na tą skrzynię
Teraz dobrze? Skoczyła?
No dawaj.
naładujemy?
No dawaj, dawaj.
Skoczyła?
Ty masz kalosze, to możesz wejść. To ty tam... No bo ja nie wejdę w tych moich butach. Oj.
No, już nie kopać, Justyna.
Patrzcie. Antoś to jest gość. On się nie boi wejść do kostek, do wody.
O nie, nie, nie.
Oj, oj. Ma wodę, patrzcie, zdobył wodę.
Proszę, Justynka.
Uwaga, Justyna, woda przyszła.
Uwaga, woda się wlewa.
Znowu zawraca.
Justynka. Justynka.
Nie tak głęboko.
Oj.
<laughs> Dobra. Nie ma to jak w wełnianych rękawiczkach wodę brać. <laughs> Widziałaś, jak się zagalopował?
Widziałam. Dobrze, że nie poszedł morsować.
Dobra, Antoś. Może już starczy tej wody.
Kupimy jeszcze tu.
Dobra, kopiemy, Justyna. Ja już biorę tego Liebherra. Justyna, sypie gdzie popadnie.
Dobra, chyba będę ten kończył tutaj. Pobawimy się jeszcze.
No. Może się jeszcze...
To Antoś, pożegnaj się, powiedz na razie.
O. Na razie.
Trzymajcie się, pa!
Cześć, cześć.
Pa.